No to jedziemy dalej, kierunek Malta, jesteśmy we Włoszech. Zostało jakieś czterysta sześćdziesiąt kilometrów na miejsce, czyli w ciągu dwudziestu dwóch godzin tam już przejechałem jakieś ponad dwa tysiące kilometrów. Nie wiem dokładnie ile, jeszcze musiałbym zobaczyć, ale nie ma czasu teraz. Oczywiście bez malutkich problemów się nie obeszło, <clears throat> bo przejechałem jeden C P N, następny był bardzo daleko. No i musiałem zwolnić do sześćdziesięciu na godzinę, przez czterdzieści kilometrów się ciągnąć tak troszeczkę powoli, bo miałem obawy, że nie dojadę do kolejnego C P N. Jak dojechałem do C P N-u, okazało się, że ropa jest bardzo tania. dwa euro czterdzieści osiem. No trudno, trzeba było zatankować za dwieście euro. Bak do pełna. No i teraz jadę dalej, nie? To już chyba będzie ostatnie tankowanie, ale przed, y, opuszczeniem Sycylii na pewno jeszcze zatankuję trochę, żeby tam na Malcie mieć paliwo, bo nie wiem, jakie tam ceny są w ogóle na Malcie. Chociaż jeszcze nie wiem, czy autolaweta popłynie promem na Maltę, czy Polonez nie przypłynie na Sycylię. Także nie wiadomo jeszcze, zobaczymy, jakie będzie rozwiązanie, ale to się będzie widziało na miejscu. Dobra, kończę, bo coś tu się dzieje.